Wyobraź sobie dźwięk. Niski, głęboki, nieustający. Nie ma źródła, nie ma wyjaśnienia, a jednak jest. Brzmi jak początek horroru? Nie. To The Hum, czyli szum, tajemniczy dźwięk, który nawiedza ludzi na całym świecie. Jak ta nawiedzona lodówka od twojej babci, gdy próbowałeś zasnąć. Za rzeczy, które słyszysz, ale których nie możesz znaleźć. Taos w Nowym Meksyku. Ludzie słyszą tam buczenie od lat 90. Windsor w Kanadzie. Pulsujące drgania, które brzmią jak prace fabryki. A Bristol? Tam The Hum było tak głośne, że ludzie zastanawiali się, czy to nie nowy sposób rządu na cichą kontrolę populacji. Bo wiecie, jak coś się dzieje, to zawsze można obwinić rząd. Albo 5G. To mnie prześladuje każdej nocy. Nie mogę spać, nie mogę myśleć. To jak koszmar na jawie. To słowa jednej z mieszkanek Taos, a inny świadek twierdzi, że dźwięk przypomina bicie serca jakiegoś czegoś. Może to dowód, że planeta w końcu ma dość naszych osiągnięć, no jak globalne ocieplenie, i postanowiła wyrazić swój protest? Tylko że zamiast strajku klimatycznego mamy soundtrack apokalipsy. Czy The Hum to tylko dźwięk, czy coś więcej? Może to ostrzeżenie, a może echo czegoś, czego nie chcemy znać? Jedno jest pewne, kiedy go usłyszysz, już nigdy nie spojrzysz na ciszę w ten sam sposób. Chyba że uznasz, że The Hum to ziemia narzekająca na to, jak bardzo spierdoliliśmy sprawę, bo samym recyklingiem tego już nie naprawimy. Jeśli się odważysz, zajrzyj do opisu.